Cześć, mam na imię Magda i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku nowego cyklu Askana Stylove. Dzisiaj poprzeglądam dla Was nowości z butiku De Luxe, także zaczynamy!
Butik proponuje swoim klientkom zróżnicowany asortyment konfekcji damskich. Możemy wybierać spośród asortymentu nie tylko ubrań, ale również stylowych dodatków. Najmodniejsze fasony i kolory spełnią oczekiwania najbardziej wymagającej klientki.
Sukienka, którą prezentuję na sobie, jest jedną z propozycji letniej wyprzedaży.
Wzory kwiatowe nigdy nie wychodzą z mody. W połączeniu z jasnymi dodatkami są idealną propozycją na upały.
W salonie pojawiły się już jesienne nowości, dlatego każda pani znajdzie coś dla siebie.
Inspiracja naturą wraca co sezon, dlatego sukienki w zwierzęce motywy będą modne również tej jesieni. Dla fanek stylu boho Butik De Luxe proponuje piękne kolorowe sukienki oraz nawiązujące do stylistyki torebki. Zwolenniczki sportowej elegancji na pewno będą zachwycone kombinezonem, który teraz prezentuję, oraz plecakiem, który może służyć jako torebka.
Butik De Luxe jako jedyny w galerii Askana proponuje swoim klientkom stylowe i oryginalne produkty polskiej marki By Olala. Dostawy są co tydzień, także serdecznie zapraszamy. Butik De Luxe oferuje nie tylko polskich producentów, ale również rewelacyjne marki włoskie, francuskie oraz tureckie. W ofercie salonu znajdziemy również bardzo duży wybór produktów z jeansów w każdym rozmiarze i w każdym fasonie. Dziękuję bardzo. W butiku De Luxe można dostać nie tylko piękne stylowe sukienki, ale propozycje również na jesienne chłody. Dlatego zapraszamy do butiku De Luxe, Galeria Askana.